Przed nami jedyny w gminie Somianka cmentarz z pierwszej wojny światowej, położonej we wsi Stary Mystkówiec. Zobaczcie, jakie kiedyś go otaczały wierzby, pewnie ścięte, żeby nie zagrażać tej linii z prądem. Cmentarz ma formę takiego kopca, który skrywa, uwaga, około siedmiuset żołnierzy niemieckich, więc jest to mogiła spora, pod względem pochowanych przynajmniej. Tutaj wieniec chyba zrzucony przez wiatr. Na górze tablica z krzyżem, ustawiona jakoś niedawno, to znaczy w dwudziestym pierwszym wieku, poległym w walce o niepodległość w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście w hołdzie gmina Somianka. Mamy tu parę zniczy, kwiatów, figurę Jezusa, która pewnie poprzednio znajdowała się tam na szczycie. No i cóż, żołnierze, którzy tu spoczywają, polegli w lipcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku w walkach gdzieś tutaj w okolicach Starego Mystkówca. No i cóż, niestety mój pomysł, żeby cmentarze uwieczniać według podziału administracyjnego, który no już coraz rzadziej, ale jednak wciąż stosuję, niestety czasem przyjmuje taką karykaturalną postać, bowiem no w tej okolicy jest to tak naprawdę jedyny cmentarz, który mi został i nie bardzo mam go z czym połączyć. Właśnie przez to, że jest jedynym na terenie swojej gminy. Mimo wszystko mam nadzieję, że cmentarz był dla Was ciekawy. No i dziękuję Wam za oglądanie tego krótkiego filmu oraz zapraszam na kolejne moje filmy. Mam nadzieję już nieco dłuższe.